Jak było już powiedziane, od pewnego czasu zdecydowaliśmy się na budowanie w systemie budownictwa pasywnego. Pierwszym naszym obiektem wybudowanym w systemie budownictwa pasywnego jest hala rekreacyjno-sportowa. O niej powiem troszeczkę dzisiaj więcej. Natomiast jeszcze wybudowaliśmy salę gimnastyczną w systemie pasywnym. Budujemy aktualnie integracyjne Centrum Rozwoju Dziecka, czyli to jest takie przedszkole z bardzo szeroko rozwiniętą funkcją obsługi dzieci niepełnosprawnych i projektujemy aktualnie jeszcze ośrodek zdrowia. Skąd dowiedzieliśmy się na temat budownictwa pasywnego? Otóż ja osobiście dowiedziałem się tego, że można budować pasywnie i że to się opłaca od pana Gintera Szlagowskiego na pierwszej konferencji na terenie województwa małopolskiego w 2007 roku. Ten temat bardzo mnie zainteresował z uwagi na to, że mieliśmy w planach budowę hali rekreacyjno-sportowej. Przygotowaliśmy analizę odnośnie opłacalności budowy tego budynku w systemie budynku pasywnego. No, niestety, pomimo całego szacunku dla pana Szlagowskiego, na słowo żeśmy mu nie uwierzyli. Poparliśmy to studium wykonalności z analizą wariantową i ewidentnie wyszło, że budownictwo pasywne się opłaca. Szanowni Państwo, jak już było powiedziane, pokazywany był certyfikat. Jesteśmy posiadaczami certyfikatu budynku pasywnego. I tak, nasz budynek spełnia tą normę odnośnie zapotrzebowania na energię do ogrzewania. Nie przekracza ona 15 kWh. W naszym przypadku to jest 14,7 kWh na metr kwadratowy na rok. Szczelność jest na poziomie 0,12 wymiany, tak więc sporo lepsza niż wskazuje na minimum standard budownictwa pasywnego i zużycie roczne energii pierwotnej całościowo to jest na poziomie 98 kWh na metr kwadratowy na rok. Jak wygląda ten budynek?
To jest pełnowymiarowa hala rekreacyjno-sportowa z areną o wymiarach 22,5 na 44 metry, widownia dla około 280 osób, piłka ręczna, siatkówka, koszykówka, piłka nożna, dwie ściany wspinaczkowe, oprzyrządowanie gimnastyczne, możliwość zaciemniania hali. Oprócz tego małe zaplecze tutaj się znajduje, gdzie jest sala fitness i komfortowe zespoły szatniowe. Tak wygląda nasza hala. To jest ściana wspinaczkowa. Budynek nowoczesny, szyty na miarę. Jesteśmy niewielką gminą, mamy 13,5 tysiąca mieszkańców, miasteczko 4,5 tysiąca mieszkańców. Ta hala rekreacyjno-sportowa jest zlokalizowana na terenie miasta i obsługuje przy okazji szkołę około 1,5 tysiąca uczniów. Coś o kosztach, Szanowni Państwo. Koszt budynku standardowego wynosiłby, na samym początku, skąd wiemy, jakie to są koszty? Myśmy te koszty obliczyli na podstawie kosztorysów. A mianowicie mieliśmy kosztorysy inwestorskie, które były podstawą do przeprowadzenia przetargu. Rozliczaliśmy się z systemem powykonawczym. Po wykonaniu całego zadania projektanci wyodrębnili te koszty, które odpowiadają za uzyskanie efektu budynku pasywnego. W wyniku wyliczenia tych kosztów po cenach kosztorysowych wyszło, że nasz budynek jest droższy o 12% w stosunku do budynku, który spełniałby standardy przepisów prawnych, natomiast miałby sporo gorsze parametry. Co składa się na te koszty zwiększone? A mianowicie dodatkowa kwota 3% na okna, izolacje termiczne i zapewnienie szczelności budynków to jest 7% i wentylacja i instalacje sanitarne to jest te 2%. 6 milionów 600 brutto kosztowała nas hala pasywna w Słomnikach, natomiast 5 892 kosztowałaby hala standardowa, różnica około 708 tysięcy. Tak na marginesie chciałbym powiedzieć, że następna oferta następnego wykonawcy w przetargu za tą samą halę pasywną była prawie milion droższa. Czy widzimy, że nie tylko sam koszt, samego kosztu nie da się relatywnie wyznaczyć bez zderzenia tego szacunku z rynkiem i z wykonawcami.
Skąd się biorą takie oszczędności? Szanowni Państwo, czy zakładamy, że ten standardowy budynek to miałby zużycie energii na poziomie 135 kWh na metr kwadratowy na rok, natomiast nasz budynek spełnia niższą normę i skąd się bierze ta oszczędność? A mianowicie racjonalne ukształtowanie bryły i okna pasywne dają 14,2% oszczędności. Izolacje termiczne i mostki termiczne, likwidacja mostków termicznych daje 58,9% oszczędności. Następnie szczelność budynków i wentylacja z odzyskiem ciepła daje 16% zysku. W sumie oszczędność jest na poziomie 89,1%. Zwracam uwagę na ten parametr, który jest dość, dość istotny, jeżeli chodzi o zapewnienie szczelności budynku, bo wymaga budynek pasywny, o tym jeszcze później powiem, jakie są nasze doświadczenia przy realizacji inwestycji. To nie jest problem zaprojektować taki budynek, bo papier, teoria dużo może przyjąć. Natomiast ważny jest etap realizacji inwestycji. Jak wyglądają nasze koszty eksploatacji potwierdzone na podstawie rachunków? To nie jest teoria, tylko to są rachunki ze zużycia tutaj medium gazu, bo akurat ten budynek zaopatrywany jest w ciepło z kotłów gazowych. Rocznie za CO płacimy 4400 zł. Nie wiem, Państwo niektórzy macie budynki jednorodzinne ogrzewane gazem, to wiecie, w stosunku budynek jednorodzinny w stosunku do takiej hali rekreacyjno-sportowej no, jest szalona różnica w powierzchni i w kubaturze. My płacimy około 4400 zł za centralne ogrzewanie. 5500 zł kosztuje nas ciepła woda użytkowa, natomiast muszę powiedzieć, nasz budynek eksploatowany jest od rana do godziny 16 przez zespół szkół, natomiast od godziny 16 do godziny 23 jest wynajmowany. I potwierdzam bardzo wysoki komfort naszego budynku, gdzie mieszkańcy Krakowa przyjeżdżają do nas korzystać z naszej hali rekreacyjno-sportowej. Tam jest zawsze świeże powietrze i zawsze jest poczucie komfortu cieplnego. Wiadomo, prąd dodatkowo, głównie koszty związane z oświetleniem, woda, kanał śmieci. W sumie eksploatacja tego obiektu kosztuje nas 42 700 zł rocznie.
W sumie możemy porównać to z kwotą, którą musielibyśmy wydawać, jeżeli byśmy wybudowali budynek w systemie budynku standardowego, to byłoby 40 tysięcy rocznie. To jest tak obliczony trochę, ale wprost z tego wyniku, ile oszczędzamy, oszczędność natomiast to jest oszczędność tylko przeliczona przez korzyści związane z oszczędnością na energii cieplnej do ogrzewania. I jakbyśmy tak na okrągło patrzyli, to jest 14-15 lat, ale tu nie jest założony szalony wzrost energii elektrycznej, jakiego się możemy spodziewać. Ten wzrost jest założony zgodnie z trendem, który w tamtych latach, za który braliśmy trend, nie jest duży i nie liczymy w ogóle zysków związanych z ochroną środowiska i nie liczymy zysków związanych z uzyskaniem lepszego komfortu cieplnego i lepszych parametrów budynku. Szanowni Państwo, hala rekreacyjno-sportowa jest wybudowana, sprawdza się doskonale. Oddaliśmy ją do użytkowania w grudniu 2010 roku, czyli po wyborach samorządowych, nie przed wyborami, nie był to element kampanii wyborczej. Eksploatujemy ją nieprzerwanie, nie ma z nią żadnych problemów. W 2013 roku oddaliśmy do użytkowania kolejny obiekt, salę gimnastyczną w miejscowości Waganowice. Ta sala gimnastyczna jest sporo mniejsza, jest ona przygotowana na potrzeby zespołu szkół integracyjnych i uczy się w tej szkole około 200 uczniów. To jest taka szkoła, która jest dla nas oczkiem w głowie, dlatego że tutaj w tej szkole uczymy wszystkie dzieci niepełnosprawne, zarówno z naszej gminy, jak i z gmin sąsiednich. I te dzieci nie są odizolowane od innych, tylko uczą się w klasach integracyjnych. Koszt budowy tej sali gimnastycznej to jest 2,9 miliona brutto. Użytkujemy tutaj źródłem ciepła jest wymiennik gruntowy, poprzez pompy ciepła ogrzewa budynek. Zapomniałem powiedzieć przy hali rekreacyjno-sportowej, z uwagi na innowacyjny projekt, z uwagi na dobrze przygotowaną dokumentację dostaliśmy wsparcie z Regionalnego Programu Operacyjnego, z Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. Na etapie kosztów kosztorysowych to było 3 miliony złotych. Później po rozstrzygnięciu przetargów ta kwota zmniejszyła się proporcjonalnie. Do tego budynku dostaliśmy wsparcie ze strony PFRON-u i ze strony Ministerstwa Sportu, prawie 2 miliony złotych. Tak więc ten budynek kosztował nas milion na okrągło. Tak wygląda. Arena 12,5 na 24 metry. Dzieciaki są zadowolone. Tutaj z tyłu jest jeszcze odsuwana taka ciekawostka. To jest scena, na której dzieci przedstawiają swoje sztuki teatralne. To jest szkoła pod wezwaniem Stanisława Wyspiańskiego, tak więc tym bardziej są związani. Teraz jesteśmy na etapie, znaczy w przedstawianiu, teraz jesteśmy na etapie budowy Integracyjnego Centrum Rozwoju Dziecka w Słomnikach. Koszt jest znany już, to jest 6,7 miliona złotych. Jesteśmy na etapie budowy, wyszliśmy z ziemi. Ławy fundamentowe są wykonane, pewne elementy ścian już są wykonywane, wymiennik gruntowy jest wykonany. Tak będzie wyglądał nasze Integracyjne Centrum Rozwoju Dziecka. Kwota dość duża, ale to nie ze względu tego, że to jest budynek pasywny, tylko ze względu tego, że chcieliśmy naprawdę na wiele lat wybudować budynek, który będzie służył naszym dzieciom, mieszkańcom, a zwłaszcza będzie służył dobrze dzieciom niepełnosprawnym. Mamy taką ambicję, żeby zagospodarować, może to jest brzydko powiedziane, ale żeby pomagać dzieciom nie tylko z naszej, niepełnosprawnym, nie tylko z terenu naszej gminy, ale również z gmin sąsiednich. Na dziś mamy zagwarantowane wsparcie do budowy tego budynku ze strony PFRON-u. Oczywiście przygotowujemy dokumentację do skorzystania z tego funduszu LEUR. Tak będzie wyglądał. Troszkę nowocześniejsza bryła. Nie jesteśmy jeszcze tak, nie byliśmy w poprzednich budynkach tacy bardzo odważni. Baliśmy się tych zielonych dachów, drewnianych elewacji, ale teraz z biegiem czasu przekonaliśmy się do tego trendu i zaczyna nam się to podobać. Tak będzie wyglądała jeden z rzutów wizualizacji wnętrza. To się buduje, natomiast na etapie projektu jest Ośrodek Zdrowia w Słomnikach, będzie zlokalizowany tuż obok z tego Integracyjnego Centrum Rozwoju Dziecka i niedaleko obok hali rekreacyjno-sportowej. Tak więc tworzy się taki nowoczesny kompleks. Tak będzie wyglądał nasz ośrodek zdrowia.
I szanowni Państwo, chciałbym jeszcze, może wrócę, będzie się lepiej rozmawiać na tym etapie, kilka uwag, jeśli można jeszcze, na temat inwestowania w budownictwo pasywne. Chciałbym Państwu zwrócić uwagę na to, że żeby raz dopilnować projektu, jak trudno jest wybrać odpowiedniego projektanta, ci, którzy zmagają się z prawem zamówień publicznych, na pewno wiedzą, bo no, samo kryterium ceny nie zawsze wystarcza i wbrew możemy się wpakować w spore kłopoty, że nie wybudujemy budynku pasywnego, nie osiągniemy tego efektu i jak na samym początku popełnimy błąd, wybierzemy nie takich projektantów jak trzeba, no to nasze najszersze chęci budowania pasywnego, później taniej eksploatacji zejdą na manowce. Projektant, dobre biuro projektowe to jest po prostu podstawa. My współpracujemy z biurem projektowym pana Tomasza Pyszczka i Marcina Stelmacha. Jesteśmy bardzo zadowoleni. To są tutaj współpracownicy pana Gintera Szlakowskiego. Aktywnie działają w Instytucie Budownictwa Pasywnego. Następny etap to jest wyłonienie odpowiedniej firmy z odpowiednim potencjałem, który będzie w stanie wykonać taki budynek. Szanowni Państwo, no, trzeba naprawdę mocno pomyśleć, jak przygotować specyfikację, żeby nie wybrać firmy, która nie podoła budowaniu w systemie pasywnym. Naprawdę to jest bardzo ważny każdy element, dbałość o każdy szczegół. Jeżeli firma będzie jakaś taką zbieraniną osób, które nie będą fachowcami w swojej branży, trudno będzie z nimi wybudować. Przestrzegam przed wybieraniem firmy, co do której jest podejrzenie rażąco niskiej ceny. Naprawdę trudno się pracuje z taką firmą, która liczy, że już dokłada od pewnego momentu do tego budynku. I jak wynegocjować, jak to trzeba mądrze pomyśleć, ja zapraszam, ja nie jestem w stanie tego teraz opowiedzieć, mam pewne doświadczenia, jak pozapisywać parametry poszczególnych elementów, które mają być zbudowane. Tu szczególnie temat okien, żeby Państwu ktoś nie zrobił prezentu i nie wstawił okien o wiele, wiele niższych parametrach, przekonując, że one są równoważne i że będzie dobrze, a ten projektant, który coś tam liczy, to on nie ma racji. To jest jakiś nawiedzony człowiek, mówią. Kogo wy tam macie w tym nadzorze?
To jest kolejny element i najważniejszy chyba jeszcze. Wszystkie ważne, ale ten jest szczególnie. Odpowiedni nadzór. Odpowiedni nadzór inwestycyjny. Nie zawsze jesteśmy w stanie swoimi siłami nadzorować inwestycji. My na koniec musimy osiągnąć odpowiedni parametr. To, że mamy ten certyfikat, który tutaj się pochwaliłem, to jest efekt nie tylko poprawnie przygotowanego projektu, ale później zweryfikowanego na budowie. Tam była przeprowadzana była próba szczelności. Jeżeli ta próba szczelności nie wyszłaby tak, jak powinna, to nie otrzymalibyśmy tego certyfikatu. Tutaj instytut jest nieubłagalny. Nie ma wyników, nie ma certyfikatu. Odpowiedni nadzór. Ja zachęcam do tego i mamy to przetrenowane, żeby zaangażować do nadzoru projektantów. Doskonale się to sprawdza. Jak macie Państwo taką możliwość, to proszę spróbować już na etapie rozpoczęcia, jak już myślicie o budownictwie pasywnym, przemyśleć taki schemat, żeby nadzorowali pracę, zespół, który projektuje, mógł nadzorować pracę. To budownictwo pasywne nie jest jeszcze, nie ma jeszcze tak wypracowanych wszystkich szczegółów i niejednokrotnie trzeba te detale, rozwiązania pewnych detali studiować, podejmować decyzje, coś zmieniać na budowie. I jeżeli zaangażowany w proces nadzorowania jest projektant, wtedy jest łatwiej, łatwo się pracuje i wtedy wiadomo, że wszystko rozgrywa się między projektantem a firmą, która buduje. I niejednokrotnie też zdarzają się bardzo mądrzy wykonawcy, że oni podpowiadają projektantowi, a może byśmy zrobili to inaczej, lepiej, taniej i bardziej efektywnie. Szanowni Państwo, ja oczywiście na dziś kończę. Nie będę Państwa zanudzał, bo może nie każdy styknie się z tymi problemami, jakie mają samorządy z budownictwem pasywnym, bo indywidualnie jest łatwiej budować pasywnie. Natomiast my mamy pewne doświadczenia i ja oczywiście zapraszam do kontaktów, jeżeli będą jakieś potrzeby, coś doradzić, jakieś dokumenty przysłać, podpowiedzieć, jak napisać specyfikację, to jestem do dyspozycji i zapraszam serdecznie. Dziękuję bardzo.